Wpisując w internet hasło odnośnie tego, jak schudnąć, uzyskujemy informacje na temat tego, że ważna jest dieta, ważna jest aktywność fizyczna. Natomiast nikt nie podkreśla, jak ważna w tym wszystkim jest rola snu. No dzień dobry! W dzisiejszym odcinku pogadamy sobie troszkę o aspekcie, który w drodze do wymarzonej sylwetki jest bardzo ważny, a też bardzo często jest pomijany. Jak możecie domyślać się z zapowiedzi odcinka, będzie dzisiaj o śnie. Ale zanim się na dobrze rozgadam, to przejdźmy sobie jeszcze tylko do formalności. Jeśli jesteś na tym kanale pierwszy raz, to hejka, ja jestem Martyna i jestem magistrem dietetyki klinicznej i tutaj na kanale uczę zabieganych jeść zdrowie i też poruszam różne aspekty odnośnie zdrowego stylu życia, zdrowego odchudzania, więc jeśli interesują Cię tego typu treści, koniecznie zasubskrybuj mój kanał. Sen to czynność, która zajmuje 30% naszego czasu, czyli całkiem sporo. Jest pewna grupa osób, która chce uzyskać jakby trochę więcej tego czasu i robi to bardzo często kosztem snu. I rezygnują oni ze spania po 8 godzin dziennie i próbują regenerować się w mniejszej ilości czasu. I o ile robimy to po to, żeby zaoszczędzić więcej czasu, żeby móc scrollować więcej TikToków, no to wiadomo, że tutaj nie ma to za wiele sensu. Natomiast są takie grupy, które tak naprawdę są zmuszane do tego, a są na przykład nimi młodzi rodzice, dla których 8 godzin snu to zapewne luksus. Średnio każdy z nas powinien spać od 7 do 9 godzin. Tak naprawdę jest to zależne od tego, w jakim czasie kto się regeneruje. Natomiast to jest taka średnia ilość czasu, której potrzebuje nasz organizm właśnie, żeby się zregenerować. Natomiast są grupy osób, które rzeczywiście będą potrzebowały tego snu nieco więcej i są to na przykład osoby, które mają przewlekłe stany zapalne i rzeczywiście ten okres regeneracji u nich się wydłuża w stosunku do osób zdrowych. Tak czy inaczej, dla większości osób spanie poniżej 7 godzin w ciągu doby będzie oznaczało szereg konsekwencji zdrowotnych. Tak, żeby zobrazować Wam, jak duży jest to problem, to weźmy sobie pod lupę jedno badanie, które było przeprowadzone w Stanach Zjednoczonych, w którym wzięło udział 300 tysięcy osób, więc całkiem spora grupa. Wyniki tego badania pokazały nam, że dorośli, którzy spali poniżej 7 godzin, mieli aż o 41% wyższe ryzyko otyłości. I od razu tutaj chcę wykluczyć osoby, które będą mi pisały w komentarzach: ja śpię po 5 godzin, jestem super wyspana i dobrze funkcjonuję. Są osoby, które rzeczywiście mają takie predyspozycje genetyczne, że regenerują się w znacznie krótszym czasie i rzeczywiście dla takich osób spanie na przykład po 5 czy 6 godzin w ciągu doby będzie wystarczające, ale podkreślmy, że jest to mniejszość. Wracając, spanie poniżej 7 godzin będzie sabotować nie tylko nasze zdrowe odżywianie, ale będzie również wpływało na całokształt naszego funkcjonowania. Pewnie z doświadczenia wiecie nieraz, jak na przykład śpicie małą ilość czasu, to że na drugi dzień jesteście bardziej rozdrażnieni, ciężko Wam się skupić, coś zapamiętać i tak naprawdę trochę się jest takim nie do życia. Nasza uwaga bardzo się rozprasza, no i oczywiście też ciągnie nas do podjadania, najczęściej słodyczy. Natomiast zbyt mała ilość snu będzie również wpływała na to, że będziemy szybciej się męczyć, przez co po prostu nasza wydajność na treningu będzie gorsza. Ale z czego to wszystko się bierze? Ano z tego, że nasz rytm dobowy jest ściśle powiązany z hormonami leptyny oraz greliny. Leptyna to hormon sytości, który wydzielany jest po posiłku, wysyłając do naszego mózgu informację, że jesteśmy najedzeni. Natomiast grelina jest to hormon głodu.
No i tutaj, kiedy mamy do czynienia ze zmniejszoną ilością snu, ewidentnie widzimy to, że spada nam poziom leptyny, a wzrasta poziom greliny. Więc w takie dni będziemy ewidentnie odczuwać bardziej głód, będzie nas ciągnęło do podjadania. I jedno badanie wykazało tak naprawdę, że tutaj osoby, które spały mniejszą ilość czasu, rzeczywiście spożywały od 200 do 500 kalorii więcej niż osoby, które spały odpowiednią ilość tego czasu. Więc tak naprawdę zmniejszona ilość snu będzie sprawiała, że będziemy chętniej sięgać po przekąski, no zwłaszcza takie wysoko przetworzone, które mają też sporą wartość kaloryczną. Długość snu to jedno, ale ważna też jest jakość. I tu już przechodzimy do tego, jak nasza dieta będzie wpływać właśnie na jakość tego snu. I tak naprawdę jedno badanie wykazało nam, że osoby, które jadły więcej tłuszczów nasyconych i mniej błonnika, miały znacznie płytszy sen, przez co też częściej w nocy się wybudzały. Więc na podstawie tego możemy wysunąć wniosek, że to, co jemy, będzie również wpływało na to, jak będziemy spać. I tutaj zaczyna nam się błędne koło, bo nieprawidłowa jakość snu będzie wpływała na to, że będziemy mniej wyspani, będziemy chętniej sięgać na przykład po jakieś przekąski, co będzie zwiększało ryzyko otyłości, a znowu otyłość będzie zwiększała ryzyko depresji oraz bezdechów sennych. Więc mamy takie toczące się błędne koło. No dobrze, skoro poruszyliśmy sobie już to, jak sen wpływa na naszą masę ciała, no to teraz trzeba sobie poruszyć trochę tego, jak tak naprawdę regenerować się lepiej, no i jak zadbać o to, żeby ten sen był dobry jakościowo. Bo to, żeby nie obcinać tej ilości snu, to już wiemy. Zacznijmy sobie od takich ogólnych aspektów, a potem przejdziemy też trochę do tych dietetycznych. Najważniejszą, ale też najtrudniejszą rzeczą będzie to, żeby uregulować swój rytm dobowy, czyli kładziemy się i wstajemy o stałej porze. Tak naprawdę dzięki temu nasz organizm będzie już wdrożony i na przykład będziemy budzić się bez budzika i będziemy też odczuwać senność, kiedy przyjdzie na nas już pora. Drugą ważną rzeczą jest to, żeby spać w zaciemnionym pomieszczeniu i oczywiście najlepiej w takim, w którym mamy rolety, gdzie na przykład nie mamy żadnych diod i oczywiście też nie śpimy z telefonem w sypialni, zwłaszcza takim, który na przykład ciągle będzie się zaświecał przy każdym powiadomieniu, no bo to również będzie wpływało na to, że nasz sen będzie płytszy. Po trzecie, warto odkładać telefon, tablet czy też komputer mniej więcej godzinę przed snem, żeby już wyciszyć trochę swój mózg, żeby tak go nie bodźcować. Warto na przykład wtedy poczytać jakąś ciekawą książkę, żeby tak się po prostu już wyciszyć. Czwartą rzeczą jest to, żeby przed pójściem spać dokładnie wywietrzyć naszą sypialnię i tak trochę obniżyć w niej temperaturę, żeby nie była ona taka duszna, parna, no bo to też będzie wpływało na to, że nasz sen będzie gorszej jakości. Skoro mamy już takie ogólne rady, no to przejdźmy sobie teraz do może takich bardziej konkretnych, jeśli chodzi na przykład o żywienie. Więc jeśli chodzi o aspekty żywieniowe względem snu, no to też mamy kilka punktów i tutaj warto na pewno wzbogacić naszą dietę o tryptofan, melatoninę oraz serotoninę i tutaj znajdziecie listę, gdzie znajdziecie te produkty. Kolejną rzeczą też jest to, żeby przed snem nie jeść tak naprawdę posiłku, który będzie ciężkostrawny, tłusty, no bo to również będzie wpływało na zaburzenie jakości naszego snu. Oczywista oczywistość, ale muszę o niej powiedzieć, czyli to, że nie pijemy kawy czy mocnej herbaty tak naprawdę 2-3 godziny nawet przed snem, z tego względu, że to również będzie powodowało to, że będziemy mieli trudności z zaśnięciem oraz jakość naszego snu będzie gorsza. I na koniec aspekt, z którym pewnie część osób może się nie zgodzić, natomiast chodzi o alkohol.
Wiele osób uważa, że wrzucenie sobie na przykład lampki czerwonego wina przed snem sprawi, że będą lepiej spali. Natomiast tutaj mamy ewidentnie badania, które pokazują nam, że alkohol będzie wpływał na pogorszoną jakość snu i tak naprawdę on tylko i wyłącznie może nieraz ułatwiać takie wstępne zaśnięcie, natomiast jeśli chodzi tutaj już o jakość tego snu, będzie ona znacznie gorsza. I naprawdę nie bagatelizujcie tego, bo prędzej czy później odbije się to na Waszym zdrowiu, więc nie warto ryzykować. Mam nadzieję, że ten film był dla Was przydatny. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, ile godzin snu macie w ciągu doby. Jestem bardzo ciekawa. U mnie tak średnio jest to 7-8 godzin, natomiast taka ilość jest dla mnie wystarczająca. Jeśli ten filmik Wam się podobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę, wbijajcie na mojego Instagrama oraz TikToka. Jeśli chcecie więcej takich treści, koniecznie subskrybujcie kanał, a my widzimy się za tydzień w czwartek. Hejka!